Niesamowitą wystawę pająków i skorpionów możemy oglądać od dziś do 17 marca w godzinach 10-18 w Domu Kultury w Łapach. Niektóre żywe zwierzęta można nawet wziąć do ręki. Wystawa obejmuje około 50 gatunków. Jak wiemy, nie wszystkie są bezpieczne w kontakcie z człowiekiem. To dobra okazja, by przyjrzeć się z bliska tym niesamowitym żyjącym stworom. Kto wie, może ktoś się przekona i stworzy własne terrarium w domu. Co my możemy tutaj dzisiaj zobaczyć?
Ponad 30 gatunków różnych ptaszników, w tym parę skorpionów i innych pajęczaków. Do tego owady, takie jak wije.
Co to są te wije?
Są to stawonogi. To taka bardzo długa dżdżownica, bym mogła powiedzieć, tylko że ma pancerzyk na sobie.
Okej, do kiedy możemy tą wystawę podziwiać?
Otóż nasza wystawa jest od dzisiaj, czyli od 12 marca do niedzieli.
Czy goście, którzy przyjdą oglądać tą wystawę, będą mogli wziąć takiego pająka do ręki?
Można wziąć pająka do ręki, można wziąć do ręki ptasznika czerwonokolanowego o każdej pełnej godzinie.
Czy te pająki są w jakiś sposób groźne dla człowieka?
Nie, znaczy tym bardziej, że wszystko jest pozamykane w szkle, a pająk, który jest wyciągany na rękę, jest bardzo spokojnym gatunkiem i nie zdarzyło się, ażeby zaatakował człowieka. Więc tak długo jak nie ściśniemy go, ażeby poczuł się zagrożony, to absolutnie nic nie zrobi.
Te pająki to są z jakichś prywatnych kolekcji, prywatnych ludzi, czy to jest z jakiegoś ogrodu?
Znaczy pająki należą ogólnie do firmy Wystawa Pająków. Jesteśmy w całej Polsce, mamy siedzibę w Poznaniu i tak sobie podróżują po Polsce z wystawy na wystawę.